Witam Cię serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem pokażę Ci, jak wykonać boczne kieszenie, znaczy kieszenie w szwie bocznym. Są to kieszenie, które możesz wykorzystać naprawdę w bardzo wielu swoich pracach szyciowych, szyjąc ubrania. Bardzo popularne są te kieszenie na przykład w spódnicach z koła, półkola lub jakichś trapezowych. Bardzo są lubiane te kieszenie właśnie, bo nadają spódnicy takiej bardziej praktycznej jakby formy. No ale możesz to wykorzystać też w płaszczu, w bluzie, wszędzie tam, gdzie chcesz po prostu włożyć sobie ręce, a nie wykonywać jakby tych kieszeni nakładanych na wierzch. I mam dla Ciebie też dobrą nowinę, bo te kieszenie możesz nawet wykonać w ubraniach, które są już uszyte, na przykład w takiej spódnicy, a brakuje Ci tych kieszeni, no to nadpruwając sobie szew boczny i wykorzystując wiadomości z tego filmu, możesz sobie taką kieszeń wszyć już po prostu do gotowej rzeczy. Także zachęcam Cię do oglądania i pokażę Ci na próbce, jak zrobić taką kieszeń, a potem sobie możesz to wykonać na swoich własnych pracach. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że albo posiadasz wykrój taką kieszeń, powiedzmy z jakiegoś pozyskanego wykroju, szablonu, albo możesz taką kieszeń wykonać sobie samodzielnie. Ja będę wykonywała dzisiaj na już skrojonej próbce jakiejś tam miniaturowej, ale jak najlepiej wykonać sobie taką kieszeń samodzielnie. Kieruję sobie tutaj na swoje pole pracy i pokażę Ci, jak to wykonać. <clears throat> Przede wszystkim musisz kieszeń dopasować do wielkości swojej ręki. Najlepiej to zrobić w ten sposób, że położyć sobie rękę na kartce. To wiadomo, rękę będziemy tutaj wkładać do kieszeni bokiem. Kładziemy, tak jak chcemy tu sobie rękę wkładać i odrysowujemy. Ja sobie zrobię coś mniej więcej w takim... I oczywiście możemy sobie rękę pod takim kątem, czy pod innym kątem odrysować. Na razie tak mniej więcej, tak? Tak kieszeń wyszła mi coś takiego. Oczywiście to samo może tutaj, jak nam nie wychodzi, możemy sobie inaczej zrobić, czyli możemy sobie w ten sposób wyobrazić, że ta kieszeń będzie tutaj się znajdowała w szwie bocznym i sobie tak skierować, jakby tą rękę będziemy wsuwać i sobie po prostu naszkicować tak wstępnie. Tak chcemy, żeby po prostu dopasować do własnej ręki. Wyszło może tak na pierwszy rzut koślawie, ale teraz sobie tutaj na kartce to wszystko poprawię. Zaokrąglę, tu trochę uwypuklę i tutaj bym sobie w ten sposób. Zaraz wytnę i pokażę Ci, co wyszło mi z tego rysowania.
Moja kieszeń wygląda w ten sposób. Czyli dopasowałam ją do własnej ręki, skierowanej sobie tak ku dołowi. I teraz jakbym sobie to dopasowała do swojego ubrania, mogę sobie jeszcze to spróbować, przyłożyć do szwu bocznego, czy ta kieszeń będzie mi tu do ręki pasowała. Jeśli nam wszystko pasuje, jeśli nie mamy kieszeni właśnie pozyskanej z jakiegoś wykroju gotowego, no to możemy sobie w ten sposób przygotować. No i takim sposobem moja kieszeń pasuje. Trochę tutaj do tego, co mam, jest moja trochę mniejsza. Przystępujemy do szycia. Od czego należy zacząć? Jak już mamy wykrojoną kieszeń dopasowaną do naszej ręki, to musimy takim samym sposobem umiejscowić ją, tak? Czyli jeśli to jest coś, na czym nie mamy tej kieszeni zaznaczonej, to takim samym sposobem stajemy, przykładamy sobie szablon do biodra, patrzymy mniej więcej, na jakiej wysokości na biodrze chcemy mieć tą kieszeń i sobie po prostu zaznaczamy górną krawędź tej kieszeni, a następnie musimy sobie zaznaczyć, czyli początek tej kieszeni i koniec. I musimy takie dwa punkciki i te dwa punkciki możemy sobie zrobić takimi nacinkami. Nacinki powinny być około 3 mm. I już teraz wiemy, w jakim miejscu na naszej odzieży będzie ta kieszeń umiejscowiona. Zaczynamy od tego, że teraz rozkładamy to na dwie części i każdą z tych części obrzucamy, czyli obrzucamy ten kawałek tylko między tymi punktami, a ja bym nawet wyszła po centymetrze za te punkty, czyli obrzucamy ten kawałek, obrzucamy ten kawałek pomiędzy punktami i obrzucamy te elementy tutaj kieszonki. Ja będę obrzucała tutaj, pokażę na zygzaku, natomiast można to zrobić też oczywiście overlockiem. Ustawię moją maszynę na zygzak i obrzucę krawędź, zabezpieczę ją przed strzępieniem. Jedna kieszeń, od razu podkładam drugą. Od razu biorę kolejny odcinek. Tutaj podkładam tylko w tym miejscu, gdzie potrzebuję. I kolejną. Mam obrzucone te części, które potrzebuję.
Co robię w następnej kolejności? W następnej kolejności muszę przyszyć już worki kieszeniowe do mojej spódnicy, powiedzmy. Czyli biorę sobie, kładę na prawą stronę czy elementy, do których będę naszywać kieszeń i muszę te kieszonki ułożyć prawa strona do prawej. To jest prawa strona, to jest lewa, więc prawa do prawej to też leży na prawej stronie. Układam właśnie w tym zaznaczonym polu, czyli od nacięcia do nacięcia jedną stronę, od nacięcia do nacięcia drugą stronę. Przypnę sobie szpilkami, żeby było mi to łatwiejsze, żeby mi się to nie przesuwało. Czy w tą stronę szpilki, czy w tą. Ja robię szpilki prostopadle. I teraz przyszywam. Przyszywam centymetr od brzegu, chociaż mogłabym tutaj nawet około 9-8 mm przyszyć. Zakładam, że potem będę daną rzecz zszywała centymetr od brzegu. Czyli jak tu będę planowała później zszywać boki centymetr, to tu mogę nawet 8 mm od brzegu przyszyć lub 9, tak żeby potem te drugie przyszycie było troszeczkę minimalnie dalej. Ale ja sobie zszyję tak około, przestawiam oczywiście następnówkę, w moim wypadku na A i przeszywam około 8 mm od brzegu. Zaczynam od początku kieszonki, mocuję, czyli tu gdzie kieszonka się zaczyna, to zaczynam z mocowaniem i przeszywam ją wzdłuż krawędzi. Tylko do tego miejsca tutaj, tylko do tego miejsca, do końca kieszonki. I mocuję. To samo robię z drugą stroną. Od początku kieszonki do końca przeszywam. Około 9 mm od brzegu. Tak przygotowane kieszenie wyglądają w ten sposób. Jak je tutaj odchylę. I tak samo tutaj. Tak to wygląda po przyszyciu. W następnej kolejności mogę te kieszonki w ten sposób zostawić, ale mogę też odchylić je w stronę tego tutaj, w stronę krawędzi i przymocować tutaj do zapasu szwu. Tak, mogę to przyszyć powiedzmy 2 mm od brzegu, ale mogę też przyszyć pół centymetra od brzegu, tak żeby potem ta kieszonka była już taka przymocowana do tego zapasu. Czyli sobie w ten sposób, czyli muszę pamiętać, że nie szyję po tym, tylko szyję tak, aby kieszonkę umocować do tego zapasu szwu. I ja to przeszyję. Przyszyję sobie około 3-4 mm od brzegu i mocuję oczywiście. I robię to samo z drugiej strony.
Teraz moja kieszonka wygląda w ten sposób, że jest przyszyta i przymocowana do tego zapasu szwu. W następnej kolejności składam te kieszonki do siebie i te elementy. Czyli mam tutaj prawa strona z odchyloną kieszonką, prawa strona do prawej z odchyloną kieszonką. Worki kieszeniowe się pokrywają, krawędzie się pokrywają i oczywiście dla ułatwienia spinam sobie kieszonkę, tak żeby tutaj te krawędzie na siebie nachodziły i spinam krawędzie, które będę zszywała. Oczywiście jakby to była spódnica, to ta krawędź tu w dół byłaby o wiele dłuższa. I teraz będę zszywała boki razem z kieszonką. Tutaj będzie mi zależało na tym, żeby szyjąc, szyć tutaj przy krawędzi około centymetr od brzegu, ale żeby dojść, zaraz narysuję, jak to będzie wyglądało. Czyli będę teraz szyła, tutaj zszywała boki, tutaj wyjdę około centymetra w dół poza krawędź tej kieszonki, zakręcę i będę szyła od razu z kieszonką. Zaraz pokażę. Tutaj będzie mi zależało, że mogę nawet troszeczkę dalej, nie muszę tak naprawdę, mogę sobie idealnie do tego punktu dojść, ale nawet będzie lepiej, jeśli ja sobie zajdę tutaj milimetr dwa za tą kieszonkę, a to było miejsce przyszycia kieszonki. Tutaj odwrócę na igle, przeszyję dookoła kieszeń, tutaj będę szyła za chwilę. Tutaj dojdę znowu tak, żeby się znaleźć lekko za tym szwem, w ten sposób i do dołu będę szyła dalej. To będzie taki fajny sposób, gdzie my od razu przyszyjemy bok z kieszenią. Czyli szyję około centymetra. Tam starałam się szyć 9 mm poprzedni szew, dlatego teraz będę troszkę obok. Idę tutaj centymetr, wychodzę poza, żeby potem po zakręceniu jeszcze kawałeczek. Wbijam na wbitej igle, odwracam i od razu szyję kieszeń.
Znowu wychodzę leciutko za ten szew, którym przyszywałam z milimetr, półtora za ten szew, którym przyszywałam kieszonkę i szyję kolejny bok. Teraz wygląda to w ten sposób, czyli przyszyłam tu od razu kieszonkę i w ten sposób. Oczywiście, jeśli masz ochotę, możesz również przyszyć tylko ten bok i zamocować, tylko ten bok i zamocować i oddzielnie przeszyć kieszonkę. Też można tak zrobić, ale ja zrobiłam to od razu szyjąc, tak, z kieszonką i tutaj. I teraz zostało nam tylko obrzucić to razem z kieszonką i tutaj. I teraz jak my to robimy? Ja będę robiła to zygzakiem na maszynie. Można to również zrobić overlockiem. I teraz pokażę, jak to zrobić, żeby to na overlocku szczególnie, to może nie będzie tak dobrze pokazywało, ale pokażę to na maszynie. Idziemy sobie tutaj, obrzucamy. Na maszynie jest to łatwiej zrobić, ale jeśli będziemy na overlocku, to dojdziemy do tego miejsca tutaj, w ten sposób. Podwiniemy sobie tą kieszonkę w ten sposób, żeby tutaj nam się zrobiła taka jakby prosta linia, ale żeby tutaj nam się nie objęło. Czyli tu sobie od razu postaramy się tak umanewrować, żeby zjechać na tą kieszonkę. Jak już wyjdziemy za to, możemy tu teraz sobie puścić wszystko. Idziemy dalej dookoła kieszonki, obrzucamy i znowu dochodzimy do rogu. Podnosimy tu, tak zaginamy naszą rzecz, żeby tu się nam zrobiła taka linia prosta. Oczywiście cały czas zaglądamy pod spodem, czy nam nic nie podchodzi. Idziemy jakby po prostej linii, następnie wszystko rozprostowujemy i idziemy do dołu naszej spódnicy. I w ten sposób nasza kieszonka w spódnicy jest wykonana. To wygląda o tak. Tutaj pod spodem wszystko się trzyma. I teraz jeszcze oczywiście musimy tą kieszonkę skierować w stronę przodu. Jeśli to jest nasz przód, to w tą stronę. I jeśli mamy ochotę, możemy dodatkowo sobie zrobić jakieś na przykład <clears throat> mocowania, czyli możemy tutaj sobie coś przyszyć i tutaj przyszyć, zakładając, że to jest nasz przód. Bo kieszeń oczywiście nasza musi się kierować do przodu. O tak muszę w ten sposób zrobić, źle położyłam, o tak. Czyli musi kierować do przodu i jeszcze oczywiście do dołu, żeby nasza ręka tutaj wchodziła. No i takim sposobem mamy uszytą kieszonkę. Teraz jakbyśmy to sobie zrobili na boku naszej jakiejś spódnicy, to wygląda pięknie. Tu jest wszystko przymocowane, nic nam się nie odchyla, a jak sobie jeszcze tutaj przymocujemy jakimiś mocowaniami, to ona będzie cały czas skierowana w tą samą stronę i nie będzie nam się w żaden sposób odchylała. Czyli jeszcze raz to wygląda na prawej stronie tak, na lewej stronie nasza kieszonka wygląda w ten sposób.
Mam nadzieję, że sposób, który Ci pokazałam, jest dla Ciebie interesujący i że wykorzystasz go w <laughs> swoich rzeczach, które będziesz szyła. Pochwal się, czy Ci się udało i czy ten sposób Ci się spodobał. Dziękuję Ci dzisiaj za uwagę i zapraszam Cię na następny kwadrans, który już będzie za tydzień i w którym pokażę Ci kolejne ciekawe rzeczy szyciowe lub okołoszyciowe. Pozdrawiam serdecznie, cześć!